Witam was, moi fani widzowie, z tej strony Kapelusz i witam was w drugim odcinku z gry Shadow Fight 2. Przypominam tylko, że jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba, dzwoneczkę, bo jeżeli ci się mój film spodobał, zostaw łapkę w górę. A teraz przechodzimy do trzeciego mini-bossa Lynxa. Nazywa się Nedl, to będziemy się teraz babką nawalać. Jeszcze trzech i będziemy się z Lynxem nawalać. Mam nadzieję, że chociaż dwóch pokonamy w dzisiejszym odcinku. Dobra, zaczynamy, będzie jadka teraz z nią. Sorry, że tak mówię, ale mam katar. Dobra. Mi się śliny trochę zebrało. No i tak się robi na perfekta. Tutaj niektóre będą łatwe, niektóre będą trudne rzeczy. O, teraz mam na przykład te kółeczko oznacza, że mam zwiększony atak. No i co mnie bije? No co mnie bije, ta idiotka? Idź mi stąd. No przecież ja ją walnąłem pierwszy. No nareszcie. No chodź tutaj. Ha! Tak to się robi. Wszystko ulepszone na maksa, bo w poprzednim odcinku to zrobiliśmy. Także wszystko jest w porządku. Never. Dobra, teraz turnieje. Bez turnieju nie przejdziemy gry. Więc musimy też turnieje przejść. I teraz patrzcie. I jebudu. I połowa życia za nim. No i co? Myślisz, że jak masz kastety, to możesz wszystko? Śmieciu? Zdychaj. Tylko szkoda, że perfekta nie było, bo mnie uderzył. Masz ty gnoju. No chodź tutaj, cwelu. No tak, oczywiście. Przemknij to dobrze, że mnie nie uderzyłeś jeszcze. No. Następny turniej.
Velvet. Znowu. Szkoda, że nie szok jeszcze. Ha, perfekt. Wiedziałem. Przepraszam, że nie wrzuciłem odcinka wczoraj, bo jeszcze miałem jeden wrzucić. Ale po prostu mi się nie chciało i po prostu byłem zmęczony i w ogóle. Piosenkę powinienem dzisiaj wrzucić akurat. Na pewno dzisiaj. Dzisiaj na pewno wrzucę. Bo dzisiaj też nie mogłem. Znaczy wczoraj nie mogłem, przepraszam. Wczoraj nie mogłem. Pomyliło mi się. No, dostała w łeb. Dobrze. Także jutro, dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek i będzie jeszcze piosenka. Piosenka tak będzie w granicach 13, może 14. Odcinek tak jakoś 17. Albo wcześniej. Nie wiem, coś takiego. Także o tej godzinie bądźcie czujni. Jest aktualnie siódma ileś tam, jak nagrywam, zaraz sobie sprawdzę. No i co, gnoju? 7:36 jak nagrywam. Także jest. Jest taka godzina, jak nagrywam. Po prostu nie wiedziałem, co zrobić. A ja o 10 mam korepetycję, także może sobie jeszcze... A i ostatnio w Brawl Stars sporo spadłem. Bo miałem 1263 pucharki. Spadłem na 1189, bo jeszcze przedtem... Znaczy miałem tak naprawdę 1198. Tylko że spadłem w jednym meczu strasznie. A wczoraj w szkole nadrabiałem sobie. Jeszcze wczoraj sobie wieczorem nadrabiałem. I on teraz jakieś 1350 ileś. Kurde. Żebyście wiedzieli, jak ja w tego... Jak to się nazywa? W tego Brawl Starsa nawalałem wczoraj. Kurde, prawie każdy mecz na klejnotach wygrany, naprawdę. Kurde, ja już chyba mam z 30 wygranych na tym 3 na 3. Serio. Kurde. Tylko solo mam bardziej mniej wygranych, ale jak będziecie jeszcze chcieli, to możecie napisać w komentarzu, czy będziecie chcieli, żebym jakiś odcinek z Brawl Stars nagrał. Postaram się z Brawl Stars jakiś odcinek nagrać, a ja to się kiedyś pomyśli, bo na razie nie mam na to czasu, bo jeszcze muszę inną serię nadgonić, na przykład takiego Serious Sama, bo kolega chce zobaczyć. Serious Sam też dopiero od listopada będzie. Ten dwójka i jedynka, co nie wrzuciłem. Także żeby nie było.
Jeżeli on to ogląda, to go pozdrawiam. Przede wszystkim. Ma szacun ode mnie. Bo spoko z jego ziomeczek. No. I tylko tyle mogę powiedzieć. Niech czeka do listopada. Będę miał inne rzeczy na głowie, na przykład sprawdzian będę miał, no to chyba nie bardzo, nie? On mnie walnął? Czy co? Powinienem mieć perfekto. A dobra, nieważne. Nie będę się z twórcami wykłócał, bo mnie jeszcze nie wiem, co zrobią. No chodź tu. No tak, bijesz mnie, oczywiście. No, co on takie krytykale mi zadaje? Uciekaj mi stąd. No i co, gnoju? Skończyło się śmieszkowanie. Dwa, jeden mocny cios i jeden taki słabiutki. To cię tylko wykończył. Piąty poziom. Okularki sobie wezmę. 160 damage, 20% szans mamy. Na hita, na załatwienie, na dobre uderzenie i 160% ataku przez 5 sekund. Na critical hita, czyli krytykalny cios. Dobra, trzeba ulepszyć. O, Trickster. Dobra, będę się z nim nawalał, bo ja chcę jego nunchaku mieć. A to jest sekretna broń w tej grze. Se to wezmę. I to. A. Wszystko, wszystko, dobra. Idziemy na Trickstera. Fight. Czyli walcz. No dzisiaj będzie dwóch mini-bossów, tak myślę. No chodź tutaj, gnoju. Nie będziesz mi zakłócał mojego porządku. No chodź. Dał nie. No tak, oczywiście. No co ci tak się dzieje, człowieku? On jest chory jakiś. No, przecież ja go powinienem walnąć w tym czasie, a nie, że ten debil cię odsuwa. No chodź tutaj. A dobra, ja się do tego downa nie zbliżam, co ja będę? Oddawaj mi broń, ty menelu. No i przegram zaraz to. No, dziękuję. Co za debil. Odpala się na brutala, zaczyna mnie napieprzać. Jaki debil.
O, już miałem to pierdzielić, nie? O, dobrze. Ha, ha! Boże, jaki debil. Przesunął głowę tam, gdzie ja maczetę, no. Bardzo mądry. Tam się poddaje i mówi, żeby broń swoją wziąć, żeby mogę jego broń wziąć. Zaraz tylko ją ulepszę. I możemy ruszać na minibossa. Następny miniboss nazywa się Ghost. Miniboss o imieniu Ghost, czyli duch. No tutaj każdy z nas drwi. Nawet taki Lynx, który tylko uczestniczy i pracuje dla jednego takiego, co się Tytan nazywa. Oni wszyscy dla Tytana pracują. Ci wszyscy, co wam pokazałem z tych światów, to oni dla takiego Tytana pracują, tylko... A ja tam na razie nie będę wam mówił szczegółów. Chyba żebyście chcieli. Dobra, a ja na razie tym nunchaku trzeba go będzie rozwalić. Masz ty gnoju. <laughs> Jezu, jaki debil. No i dobrze. Runda druga. Ha. Błazen z niego, z tego gosta. Jednym paluszkiem go zmiażdżyłem. Nawet jakbym zwyczajnie grał, to bym go pokonał. Dobra, czas turnieja dokończyć. Jeszcze 10 ich zostało. Przepraszam, dopiero co się obudziłem. Masz ty gnoju. O, masz. Ha, ha. Najpierw komba nunchaku, a teraz jeszcze jedno lekkie kopnięcie go powaliło. I tak ma być. Ale nunchaku bolesne jest, jakby nie patrzeć, no bo nunchaku jest z drewna wykonane.
No i dostał w łydkę. Tam gdzie nie, czy tam nie wiem gdzie i ma za swoje. Gnój. Następny. Dobra, jest sobota, mogę nagrać. O 10 się będę martwił, bo mam wciul zadane. Z tego wszystkiego. Ale na korych petycjach będę odrabiał. Z chemii, matmy i fizyki. Z historii też mam zadane, ale chuj. Jeszcze jakieś doświadczenie z biolci mam zrobić. Ale mam 3 tygodnie, to na wszystko przyjdzie czas. To z biolci ja zrobię jutro. Albo pojutrze. No i perfekt. Perfekcyjnie. 528 monet. 50 expa do przodu idę. Dziękuję bardzo. Więc nowy przeciwnik z maczetami będzie. Jeszcze po R, znaczy po F wstawić R, czyli i wyjdzie friend, czyli przyjaciel. Friend to po angielsku przyjaciel, czy tam kolega. Na jedno wychodzi. Perfekt. No i co? No time to waste. Kiedyś tam odbiorę to gówno. Co ja będę się jednym gównem przejmował. Bum! W mordę mu skopa zasadziłem. Dziwnie trochę trzyma ten nunchaku. Jeżeli zwróciliście uwagę. Dobra, 5 masz, spadaj. Jeszcze 2 turnieje i będzie po wszystkim. Znowu ta Velvet. Kurde, żebyście wiedzieli, co mój kolega, kurde, powiedział. Nie, no ja nawet nie będę tego mówił, kurde. Co on robił przy niej. Gdy wyrwał mi telefon, pokaż. A w drugiej technikum jest. Tylko mogę to powiedzieć. Ale nie będę mówił, co on robił. Nie. Za gruby temat. Słuchajcie, za gruby temat. Nie będę nawet mówił. Bo mi film zdejmą. I tyle będzie z tego. I będę musiał cały Shadow Fight od nowa. No chodź tutaj, parówo. I dobrze, przynajmniej, kurde, stopę złamałem.
No to jeszcze jeden mecz i wygram. A teraz będzie fajna broń do kupienia. Za 125 tych kryształów pomarańczowych. Ja cię, teraz to będzie fajna broń. Słuchajcie, naprawdę. Masz w mordę. Kurde, źle zrobiłem. Chciałem do niego podejść i go strzelić ten jego łeb. Boże. Dobra. Jeszcze raz tak go tak zjadę i będę miał szósty poziom. No chodź tu, ty śmieciu. Ha. Powaliłem gnoja. Szósty poziom. Od Sensei'a. Dobra, damage ten. Dobra, ninja ulepszę. Zaraz będzie fajna broń, patrzcie. Blood Reaper to krwawienie zadaje i to mega krwawienie, ja to kupuję. A te noże to jest gówno po prostu, to jest gówno. To sobie kupuję. Widzicie? Jakie zajebiste ulepszenia. O, hełm, który regeneruje zdrowie. Moje oczywiście. To można, jak się Dynksa pokona, jeszcze raz mówię. Na Dandego, ostatniego minibossa. Kurde, trzech minibossów w jednym odcinku. Dobra, taki tytuł odcinka przynajmniej będzie. No dawaj szybko, bo nie chcę, żeby ten... Pokonam go i będzie koniec tego odcinka. Widzicie? Krwawienie mu zadaje, widzicie tą czerwoną kropelkę, to jest krew. I to mu schodzi. A chciałem go tak jeszcze zdzielić, nie? Tak raz. Tym ostrym czymś. Kurde, przewidział mój ruch. Ale typ śmierdzący.
Daj się zabić, bo mi się nie nagra, no. Ale śmieć. Krwawi jeszcze i może mnie podnieść. Co za śmieć. Nareszcie zawaliłeś mu. Dobra. Lone Beast. O, teraz się odblokowało takie inne. Coś takiego się odblokowało. No dobra, swój nick wpiszę jeszcze, ale to jest, można się nawalać z innymi takimi czempionami podziemia. Tylko że to online jest, ale ja to załatwię po odcinku. Dzięki wam wielkie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba z dzwoneczkiem. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do następnego odcinka. Cześć!